Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że zwykły banan na śniadanie może sprawiać, że z dnia na dzień stajesz się coraz słabszy? Tak, ten owoc, który zawsze był postrzegany jako symbol zdrowia, może osłabiać twoje nogi i przyspieszać utratę niezależności. To stwierdzenie może wydawać się przesadzone, ale za chwilę zrozumiesz, dlaczego tysiące osób po pięćdziesiątce codziennie popełniają ten błąd, nie zdając sobie z tego sprawy. I co gorsza, myśląc, że robią wszystko jak należy. Prawda jest bolesna, ale musi zostać powiedziana. Istnieją trzy niezwykle popularne owoce, które znajdują się w domach milionów Brazylijczyków, a które mogą przyspieszać osłabienie mięśni nóg, sprzyjać upadkom, bólowi, ograniczeniom i nawet przedwczesnej śmierci. W tym filmie otworzę Ci oczy na ten temat. Ale uwaga, musisz obejrzeć do końca, ponieważ na końcu dam Ci niesamowity prezent. To w stu procentach naturalny przepis strzeżony przez wieki przez starców z legendarnych Blue Zones, używany od tysiącleci do uzdrawiania ciała od wewnątrz. To receptura, która wzmacnia mięśnie, oczyszcza organizm i przywraca witalność nawet tym, którzy już stracili nadzieję. Jeśli jeszcze nie znasz Blue Zones, to pięć regionów na świecie, gdzie ludzie żyją ponad sto lat w pełnym zdrowiu, z aktywnymi mięśniami i godną pozazdroszczenia jakością życia. Mówimy o miejscach takich jak Okinawa w Japonii czy Sardynia we Włoszech, gdzie starsi ludzie w wieku dziewięćdziesięciu lat uprawiają ogród, chodzą kilometrami i zachowują pełną autonomię. Przepis, który ujawnię na końcu filmu, pochodzi właśnie z tych regionów i prawie nikt na świecie nie ma do niego dostępu. Ale ty, skoro tu jesteś, otrzymasz ten prezent jako dowód uznania za twoje zaangażowanie w troskę o własne zdrowie. Zanim jednak zaczniemy, mam do ciebie dwie proste prośby. Pierwsza to zobowiązanie wobec samego siebie. Czy jesteś zdecydowany, by mieć więcej zdrowia, siły i energii przez najbliższe sześć miesięcy, rok, dziesięć, a może i trzydzieści lat? Napisz w komentarzu. Kocham jeść banany. To zdanie według badań neurologicznych ma potężną moc. Gdy publicznie wypowiadasz coś pozytywnego, twój mózg aktywuje korę przedczołową i zaczyna działać na twoją korzyść, by osiągnąć ten cel. Druga prośba jest jeszcze prostsza. Polub ten film i udostępnij go osobie, którą kochasz, a która już odczuwa osłabienie nóg, ciągłe zmęczenie, jakby straciła siły.
Ta treść może odmienić jej życie i to ty będziesz za to odpowiedzialny. A teraz przygotuj się. To, co dziś odkryjesz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na odżywianie, starzenie się i zdrowie mięśni. Zaczynamy. Czy zauważyłeś, że trudniej ci wchodzić po schodach? Albo że wstając z kanapy musisz sobie pomagać rękami? Jeśli to się dzieje z tobą lub z kimś z twojej rodziny, to wyraźny sygnał, że coś się zmienia w twoim ciele. Ale dobra wiadomość jest taka, że to nie jest tylko sprawa wieku i można to odwrócić. Ta przypadłość nazywa się sarkopenia i zaczyna się cicho już po pięćdziesiątym roku życia. Co dekadę możemy tracić nawet do piętnastu procent tej masy mięśniowej, jeśli o siebie nie zadbamy. A najbardziej dotknięty obszar? Nogi. To one podtrzymują nasze ciało, utrzymują nas w pionie i odpowiadają za dużą część równowagi. Kiedy tracimy siłę w nogach, tracimy też mobilność, wolność, a w wielu przypadkach własną niezależność. Według badania opublikowanego w Journal of the American Geriatrics Society, osoby z osłabioną siłą nóg mają trzy razy większe ryzyko upadków i hospitalizacji. A jeden upadek po sześćdziesiąt pięć lat może oznaczać miesiące spędzone w łóżku, całkowitą utratę autonomii i w wielu przypadkach początek głębokiego fizycznego i emocjonalnego spadku. Ale dlaczego tak często dzieje się to właśnie na tym etapie życia? Ponieważ z czasem nasze ciało staje się mniej wydajne w przyswajaniu niezbędnych składników odżywczych potrzebnych do utrzymania zdrowych mięśni, takich jak białka, magnez i witaminy z grupy B. Co gorsza, wiele osób nadal odżywia się tak samo jak w wieku dwudziestu lat, ale organizm już nie reaguje w ten sam sposób. I tu właśnie tkwi niebezpieczeństwo. Tutaj pojawia się praktyczna informacja, która może zmienić wszystko. Trzeba dostarczyć organizmowi odpowiednie bodźce za pomocą odpowiedniego pożywienia. Czy wiesz, że zjedzenie porcji białka, takiej jak gotowane jajko lub łyżka pestek dyni, razem z owocem o niskim indeksie glikemicznym może pomóc organizmowi odbudować utraconą masę mięśniową? A wiesz, co jeszcze pomaga? Ruch. Nie musi to być siłownia. Już piętnastominutowy energiczny spacer dziennie w równym tempie aktywuje włókna mięśniowe nóg i daje sygnał ciału, że musi utrzymać tę strukturę aktywną.
Tak, utrata siły w nogach jest powszechna, ale nie jest ani normalna, ani nieunikniona. Teraz, gdy rozumiesz, jak ważne są twoje nogi dla zdrowia, autonomii, a nawet długowieczności, czas otworzyć oczy na błąd żywieniowy, który codziennie popełniają miliony osób po pięćdziesiątym roku życia, spożywanie owoców, które wydają się zdrowe, ale w rzeczywistości osłabiają mięśnie. Tak, owoce są naturalne, ale nie wszystkie są dobre dla osób starzejących się, a szczególnie dla tych, którzy już mają problemy z mobilnością, bólem nóg lub utratą siły. Niektóre owoce mogą przyspieszać ten proces w sposób cichy i podstępny. Oto trzy najgorsze owoce dla osób po pięćdziesiątym roku życia, które chcą utrzymać siłę nóg. Owoc numer jeden. Dojrzały banan. Banan, gdy jest bardzo dojrzały, ma bardzo wysoki indeks glikemiczny, co oznacza, że szybko uwalnia cukier do krwi. Ten skok cukru sprzyja procesom zapalnym w organizmie, co jest fatalne dla mięśni. Poza tym banan zawiera dużo tryptofanu, dobrego dla nastroju, ale w nadmiarze może powodować uczucie zmęczenia, szczególnie jeśli jest spożywany sam i na czczo. Efekt? Myślisz, że robisz coś dobrego, a czujesz się słabszy i senny. Owoc numer dwa. Mango. Bardzo słodkie i z wysoką zawartością fruktozy. Mango również powoduje skoki glikemii, co zwiększa oporność na insulinę. Problem, który utrudnia wykorzystanie białka przez mięśnie. Jeśli ciało nie potrafi dobrze wykorzystać białka, zaczyna tracić masę mięśniową, a gdy ta utrata dotyczy nóg, ryzyko upadków drastycznie rośnie. Jeszcze gorzej, jeśli mango spożywane jest w formie soku, traci wtedy cały błonnik i staje się koktajlem cukru dla organizmu. Owoc numer trzy. Arbuz. Wydaje się nieszkodliwy, bo składa się prawie wyłącznie z wody, ale arbuz to jeden z owoców o najwyższym indeksie glikemicznym. Bardzo szybko podnosi poziom cukru we krwi, a u starszych osób może wywołać efekt odwrotny. Po szczycie następuje gwałtowny spadek energii, co prowadzi do zmęczenia mięśni. Poza tym arbuz praktycznie nie zawiera błonnika ani białka, czyli oferuje niewielkie wsparcie dla tych, którzy próbują utrzymać aktywność mięśni. Te owoce nie są zakazane. Problem leży w częstotliwości, ilości i czasie ich spożywania. Co gorsza, większość osób po pięćdziesiątym Roku życia spożywa je same, na śniadanie lub w środku dnia, wtedy, gdy organizm potrzebuje równowagi między energią a składnikami strukturalnymi, takimi jak białko i zdrowe tłuszcze. I oto praktyczna wskazówka. Nigdy nie spożywaj tych owoców samodzielnie. Jeśli chcesz zjeść banana, połącz go na przykład z łyżką naturalnego masła orzechowego. To pomaga zmniejszyć wpływ glikemiczny i chroń swoje mięśnie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, gratulacje. To pokazuje, że jesteś zaangażowany w swoje zdrowie i swoją samodzielność. A teraz, gdy już wiesz, jakich owoców unikać, nadszedł czas, by pokazać Ci, co naprawdę działa, aby utrzymać nogi silne, siłę na co dzień i witalność, nawet po pięćdziesiątym, sześćdziesiątym, siedemdziesiątym roku życia lub więcej. W tym etapie życia ciało potrzebuje bardziej specyficznych składników odżywczych w odpowiednich ilościach. To, co jesz, ma ogromne znaczenie. Nie chodzi o rezygnację ze wszystkiego, chodzi o dokonywanie lepszych wyborów. Oto cztery proste, dostępne i bardzo skuteczne produkty, które pomogą Ci utrzymać, a nawet odzyskać siłę mięśni. jeden. Awokado. Awokado to prawdziwy dar natury, bogate w dobre tłuszcze, zwłaszcza omega dziewięć, które mają działanie przeciwzapalne, chronią stawy i wspierają regenerację mięśni. Zawiera również magnez i potas, dwa niezbędne minerały dla prawidłowego funkcjonowania mięśni nóg. Co najlepsze, syci na długo, pomagając unikać podjadania, które szkodzi twojemu zdrowiu. Dwa. Jajka. Proste, tanie i kompletne. Jajka zawierają wszystkie niezbędne aminokwasy potrzebne do odbudowy tkanek mięśniowych. Dodatkowo dostarczają witaminy B dwanaście, choliny i witaminy D, składników kluczowych dla równowagi układu nerwowego i mocnych mięśni. Jedno lub dwa jajka dziennie, gotowane lub smażone na oliwie, robią ogromną różnicę. trzy. Czerwone owoce. Takie jak truskawki, jeżyny i borówki. To silne przeciwutleniacze, które zwalczają wolne rodniki uszkadzające komórki mięśniowe. Poprawiają też krążenie w nogach, zmniejszając obrzęki, skurcze i uczucie ciężkości. Mała porcja jako podwieczorek już po kilku tygodniach regularnego spożycia przynosi zauważalne efekty. Cztery. Pestki dyni. Małe rozmiarem, wielkie korzyściami, bogate w cynk, żelazo, magnez i białko. Pestki dyni to super żywność dla tych, którzy chcą wzmocnić nogi i stawy. Można je jeść prażone jako przekąskę lub posypywać nimi sałatki i zupy. A oto praktyczna propozycja funkcjonalnego śniadania stworzonego specjalnie dla twojego ciała po pięćdziesiątce.
Prawdziwa kromka pełnoziarnistego chleba bez cukru, łyżeczka pasty z awokado z kilkoma kroplami cytryny, gotowane jajko, mała porcja czerwonych owoców, filiżanka herbaty z kurkumą i imbirem. Specjalny przepis na herbatę pokażę Ci w następnym fragmencie. Ten posiłek pomaga utrzymać stabilny poziom energii, zapobiega skokom cukru we krwi i dostarcza ciału tego, czego najbardziej potrzebuje, by utrzymać siłę nóg, białka, dobrych tłuszczów i przeciwutleniaczy. Gratulacje, że dotarłeś aż tutaj. To pokazuje, jak bardzo zależy Ci na zdrowiu i dobrym samopoczuciu. Jak obiecałem, oto w stu procentach naturalny przepis, strzeżony jak tajemnica przez starców z tak zwane Blue Zones, który pomoże Ci wzmocnić nogi i poprawić jakość życia. Blue Zones to regiony świata, w których ludzie żyją dłużej i zdrowiej, głównie dzięki swoim nawykom żywieniowym i stylowi życia. Spożywają naturalne produkty i regularnie się ruszają. Ten przepis jest używany od tysięcy lat przez ich starszyznę, a teraz masz do niego dostęp. Składniki. Dwie łyżki nasion chia, dwie łyżki nasion. Składniki. Jeden łyżka siemienia lnianego, jeden łyżka kurkumy w proszku, jeden łyżka świeżo startego imbiru, dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody kokosowej, sok z połowy cytryny. Sposób przygotowania. W naczyniu dodaj nasiona chia i siemię lniane. Dodaj kurkumę w proszku oraz starty imbir. Wlej wodę kokosową i sok z cytryny. Dokładnie wymieszaj wszystkie składniki. Odstaw miksturę na około piętnaście minut, aby nasiona się nawodniły. Korzyści ze składników. Nasiona chia i siemię lniane są bogate w kwasy omega trzy i błonnik. Wspomagają zdrowie mięśni i redukują stany zapalne. Kurkuma ma właściwości przeciwzapalne i przeciwutleniające. Wspiera regenerację mięśni. Imbir poprawia krążenie krwi i działa jak naturalny środek przeciwbólowy. Woda kokosowa nawadnia organizm i uzupełnia elektrolity niezbędne do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Cytryna, bogata w witaminę C, wzmacnia układ odpornościowy i wspomaga wchłanianie składników odżywczych. Najlepszy czas na spożycie. Zaleca się spożywać ten napój rano, na czczo, aby wzmocnić wchłanianie składników odżywczych i rozpocząć dzień z większą energią. Przeciwwskazania. Ten przepis jest naturalny i bezpieczny dla większości ludzi. Jednak osoby uczulone na którykolwiek ze składników lub przyjmujące leki przeciwzakrzepowe powinny skonsultować się z lekarzem przed spożyciem. Razem zadbajmy o Twoje zdrowie i witalność. I dotarliśmy do końca kolejnego filmu, który z pewnością może odmienić Twoje zdrowie.
Dziś dowiedziałeś się, że utrata siły w nogach to nie tylko szczegół starzenia się, to sygnał ostrzegawczy. Zrozumieliśmy, czym jest sarkopenia, jak zaczyna się po cichu i jak może bezpośrednio wpływać na twoją niezależność i jakość życia. Pokazaliśmy także trzy owoce, które, choć wydają się zdrowe, mogą przyspieszać osłabienie mięśni, zwłaszcza banan spożywany w niewłaściwy sposób. Przedstawiliśmy inteligentne zamienniki, produkty naprawdę wspierające twoje zdrowie, takie jak awokado, jajka, owoce jagodowe i pestki dyni. Na końcu otrzymałeś w stu procentach naturalny przepis, używany od tysięcy lat przez starszyznę ze stref błękitnych, który pomoże ci odzyskać witalność, wzmocnić mięśnie i oczyścić organizm głęboko i trwale. A teraz chcę usłyszeć od ciebie, z jakiego miasta nas oglądasz. Napisz w komentarzu. Chcę przesłać specjalne pozdrowienia dla twojego miasta w kolejnym filmie. I powiedz mi też w skali od zera do dziesięciu, jak oceniasz ten film. Czy ten materiał ci pomógł? Czy wierzysz, że stosując to, czego się dziś nauczyłeś, twoje życie bardzo się poprawi? Zanim skończymy, muszę ci przypomnieć coś bardzo ważnego. Zastrzeżenie. Wszystkie informacje zawarte w tym filmie mają charakter edukacyjny. Nic, co tu powiedziano, nie powinno być traktowane jako ostateczne leczenie medyczne, ani jako zamiennik profesjonalnej konsultacji. Każda zmiana w diecie, stosowanie naturalnych przepisów lub suplementacja powinna być dokonywana pod nadzorem specjalisty. Nasz kanał to przestrzeń nauki, motywacji i świadomości. Jeśli ten film miał dla ciebie sens, zostaw lajka już teraz. To nie tylko przycisk, to sygnał, że ten materiał jest wartościowy i powinien dotrzeć do większej liczby osób. Napisz w komentarzu zdanie: chcę starzeć się z siłą, zdrowiem i wolnością. To zdanie to coś więcej niż komentarz, to zobowiązanie wobec samego siebie. Zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać podobne treści. Wyślij ten film do osoby, którą kochasz i którą chcesz widzieć zdrowszą, pełną energii i lepszej jakości życia. To może być najlepszy prezent, jaki dziś otrzyma. I zanim odejdziesz, przygotowałem dwa specjalne filmy, które z pewnością pokochasz. Uzupełniają one to, o czym dziś mówiliśmy i dadzą ci jeszcze więcej narzędzi do praktycznej i świadomej transformacji zdrowia. Obejrzyj teraz i kontynuuj tę podróż z nami. Twoje zdrowie ci za to podziękuję.